Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego mimo tylu prób nadal nie jesteś tam, gdzie chciałabyś być? Ile razy mówiłaś sobie, to nie dla mnie, nie nadaję się do tego, nie dam rady? A teraz pomyśl. Co jeśli to wszystko, w co do tej pory wierzyłaś, było jedynie iluzją? Bo nie jesteś porażką. Nie jesteś kimś, kto nie potrafi. Jesteś kimś, kto potrzebuje nowego podejścia. Bo życie to nie jest prosta droga, to nieustanna sinusoida. Upadamy, żeby się podnieść, a doświadczamy porażek, żeby nauczyć się, jak wygrywać. Ale problem w tym, że większość ludzi nigdy się nie podnosi. Boją się spróbować jeszcze raz. A może to właśnie ten jeden raz zrobi różnicę? Bo sukces w biznesie online nie jest dla wybranych. Nie jest dla tych, którzy mają lepszy start czy więcej szczęścia. Sukces jest dla tych, którzy decydują się działać. To, co oddziela tych, którzy odnieśli sukces, od tych, którzy się poddali, to decyzja. Decyzja, by się nie zatrzymać. Decyzja, by działać mądrzej. Nie pytaj siebie, czy masz to w sobie. Masz to. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowa, by w końcu uwierzyć, że możesz? Nie czekaj na lepszy moment. Nie będzie lepszego momentu. Czas zacząć żyć na własnych zasadach.